W środę jedenastego grudnia Rada Miasta Kościerzyny uchwaliła budżet na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Plan finansowy zakłada dochody i wydatki na poziomie stu siedemdziesięciu ośmiu milionów i dwustu trzydziestu pięciu tysięcy złotych. Burmistrz Dawid Jereczek podkreśla, że budżet jest stabilny i zrównoważony. Miasto planuje zmniejszenie zadłużenia o siedem milionów złotych, co pozwoli uniknąć emisji nowych obligacji.
To będzie budżet stabilny i zrównoważony w każdym zakresie działalności samorządu Gminy Miejskiej Kościerzyna, bo zabezpieczyliśmy środki i na inwestycje, i na inwestycje drogowe, ale również na inwestycje społeczne, chociażby pozyskane środki na pierwszy w Kościerzynie samorządowy żłobek, który powstanie w części budynku przy ulicy Brzechwy, ale to także zieleń miejska, kultura, wzrost środków dla organizacji pozarządowych, czy też powrót budżetu obywatelskiego.
Nie obyło się jednak bez krytyki. Część radnych zarzuciła planowi brak ambicji i ostrożne podejście do inwestycji.
Niestety tych inwestycji będzie za mało w przyszłym roku. Tak jak powiedziałem, wyniosą one tylko i wyłącznie czternaście przecinek dziewięć procent, gdy dwa lata temu inwestycje wyniosły aż dwadzieścia osiem milionów. No, prawda, w budżecie mamy więcej środków, ale na inwestycje przeznaczonych ich, ich jest zdecydowanie za mało.
Pomimo tych uwag budżet daje solidne podstawy do dalszego rozwoju miasta, szczególnie dzięki planom pozyskiwania środków zewnętrznych na większe inwestycje w przyszłości.
To jest budżet z pomysłem właśnie, dlatego że zmniejszamy zadłużenie, co jest bardzo ważną rzeczą, do trzydziestu dwóch milionów z trzydziestu dziewięciu. Jeżeli uda nam się tak ten budżet w przyszłym roku poprowadzić, to nie będziemy zmuszeni do emisji obligacji, czyli zmniejszymy ten budżet jeszcze, ten, to zadłużenie jeszcze o trzy i pół miliona złotych, co da nam bezpieczną poduszkę finansową do tego, aby w latach następnych realizować duże inwestycje, sięgając po środki zewnętrzne.
Czy ten budżet spełni oczekiwania mieszkańców? Czas pokaże. Jedno jest pewne, stabilność finansowa jest priorytetem nowych władz miasta.